W ciągu niespełna pół roku zostałem wysłany do Turcji oraz do Afganistanu. Tak właściwie nie wiedziałem, co może szukać tam F B I. Byłem zwykłym żółtodziobem. Nie powierzono mi dokładnego celu. Po prostu miałem być obecny. Całą akcję uważali jako szkolenie. Pierwszy cel w Turcji dotyczył kartelu narkotykowego, który był bardzo specyficzny. Mieszał kokainę z mięsem do kebaba, a gdy wszystko się zmieliło i do mięsa dodało się kilku wzmacniaczy smaku, owy aromat był niemożliwy do wychwycenia. Dowiedziałem się tego, czytając dokumenty i akta zostawione na biurku szefa. Zawsze byłem ciekawski. Lubiłem wiedzieć, z kim pracuję i jaki jest mój cel. Nienawidziłem tajemniczości ludzi, zwłaszcza w tak dużej i ważnej dla kraju korporacji. Gdy dotarliśmy do obiektu, nie wiedzieliśmy, w jakiej formie jest ten narkotyk. O dziwo udało się obezwładnić podejrzanych bez rozlewu krwi. Część z nich sama się poddała. Wraz z zespołem przeszukiwałem duży budynek, lecz nigdzie nie było śladu czystego narkotyku. Miejsce wydawało się czyste. Zszedłem z zespołem do piwnicy, świeciliśmy latarkami. Znowu pudło. Nic tu nie było. W powietrzu unosił się zapach mięsa. Zrezygnowany oparłem się o belę zakrytą płócienną płachtą. Coś zaszeleściło. Zrzuciłem zasłonę i ujrzałem folię. Było tam ciemno i chłodno. Poświeciłem latarką. Byłem ciekaw, co jest za folią. Choć kazano mi nie dotykać niczego, mogłem tylko obserwować. Rozdarłem folię i poczułem zapach mięsa wołowego. Musnąłem ręką po mokrej beli. Oderwałem kawałek, powąchałem. Nic nadzwyczajnego. Następnie odłożyłem na półkę obok beli. Kazano mi niczego nie ruszać, a na pewno niczego nie spożywać. Oparłem się o ścianę i rozmyślałem. Moja pierwsza akcja, a ja już zawaliłem. Słyszałem, jak zespół woła, żebym wychodził. To fałszywy alarm. Są niewinni. Zajrzałem do mojej kieszeni. Wyjąłem papierosa i zapalniczkę. Paliłem ze stresu i jak przełożeni nie patrzyli. Wziąłem do czystej ręki zapalniczkę. Odpaliłem i skierowałem ogień w stronę tytoniu. Był przeciąg, więc przyłożyłem drugą dłoń, by ogień nie zgasł. Gdy ogień musnął mnie po brudnej ręce, ujrzałem maź o niebieskim kolorze. Okazało się, że mięso było wysmarowane kokainą.
którą można było zobaczyć tylko po podgrzaniu. W temperaturze pokojowej substancja była przeźroczysta. Przypominała zwykły zwierzęcy tłuszcz. Co prawda zostałem okrzyknięty swego rodzaju bohaterem, bowiem dzięki mojemu zaangażowaniu zostało znalezione ponad pięćdziesiąt kilogramów kokainy. Ale za to dostałem opierdol od szefa za palenie w pracy. Kilku przełożonych mianowało mnie detektywem i pytało się, gdzie się tego nauczyłem. Ja nawet nie wiedziałem, że to może mieć taki kolor. W liceum ledwo co zdałem z chemii. Nie lubiłem tego przedmiotu. Był dla mnie trudny. Co prawda nie chciało mi się uczyć, ale to tylko szczegół. Ściągając, zdawałem z klasy do klasy. Nigdy nie umiałem niczego obliczyć. Nie znałem nawet układu okresowego pierwiastków. To samo tyczy się fizyki. Nie umiałem nawet skorzystać ze wzoru napisanego na tablicy. Nie odróżniałem znaczenia małych i dużych liter. A żebym to tylko raz się pomylił, myliłem się prawie za każdym razem. Zostałem również powiadomiony o tym, jak głupie było moje zachowanie, bo przecież mogłem podpalić piwnicę. No cóż, chociaż odszedłbym z hukiem. To bardzo łatwopalna substancja, a znając jej działanie, ujrzałbym niebo i piekło jeszcze przed zgonem. Po dzisiejszy dzień zastanawiam się, co zrobiła korporacja z taką ilością przejętej kokainy. Chociaż, że nigdy nie dostałem niebieskiej kawy, to i tak mam swoje przypuszczenia. A znając mój detektywistyczny instynkt, może mam rację? Nigdy się w to nie zagłębiałem. Nie miałem dostępu do magazynu. Na ładne oczka nie chcieli mnie wpuścić. Dostałem tylko z pięści w twarz. Strażnik widać nie miał humoru, a ja miałem zbyt prosty nos. Teraz po latach wiem, dlaczego się tak skrzywił. To pewnie przez wsadzanie nosa w nie swój interes.